Siemanko, z tej strony Klocki od amadiego. Słuchajcie, chciałem wam coś wyjaśnić w sprawie kalendarzy adwentowych. Dlaczego w tym roku u mnie na kanale nie było żadnego kalendarza adwentowego? Ba, rok temu też nie było. Ale słuchajcie, jak ja popatrzyłem na te kalendarze adwentowe w tym roku, Star Wars Lipa, ja tak naprawdę z tych minifigurek miałem tylko Babu Frika i tego złotego Sipirio, tego z czerwonymi oczami, świetny, minifigurka z Sokoła Millennium bodajże, no. No i właśnie, i kurczę, kupować kalendarz adwentowy za stówkę ze względu na tych dwóch minifigurek, trochę głupota. Ja wiem, kurczę, chciałem otwierać kalendarz adwentowy codziennie na shortach, kurczę, żeby to się fajnie, wiecie, bo to się fajnie klika, ogląda, to można się wybić, ale kurczę, no nie będę na siłę wydawał na kalendarz adwentowy, no. Friendsy, no nie zbieram Friendsów, City, no dajcie spokój, <laughs> Minecraft nie zbieram. Myślałem, że w tym roku będzie Marvel. Zdziwiłem się, że Marvela nie było, aż tak nie śledziłem tych kalendarzy, co wychodzi z innych serii. Harry Potter wiecie, że nie lubię, albo i nie wiecie, teraz dowiadujecie się. Więc słuchajcie, no ogólnie też chciałem zrobić jakiś autorski kalendarz adwentowy i obiecuję wam, że w przyszłym roku pojawi się coś związanego z kalendarzem adwentowym, żebyście coś mieli, jakiś ciekawy content, bo to sporo Lego tuberów to właśnie wprowadza. Więc w tym roku musicie popatrzeć na Optimusa Prime'a, którego nie wiem, czy była recenzja, czy nie. Chyba była, a jeżeli nie, no to jest mega syf. <laughs> Ale dobra. Dobra. Więc musicie się pocieszyć takim oto widokiem. Przepraszam was jeszcze bardzo, ale w przyszłym roku się zrewanżuję i to myślę, że nawet ładnie. Dobra, ja nie obiecuję. Ach, czarna perła jeszcze nie wypłynęła. Do zobaczenia i siemanko.